Zespół Szkół Samochodowo-Usługowych w Skarżysku-Kamiennej może pochwalić się wyremontowaną salą gimnastyczną. Zakończenie prac przypieczętowane zostało uroczystym otwarciem sali, w którym udział wzięli przedstawiciele władz powiatu skarżyskiego, wicestarosta Waldemar Mazur, członek zarządu powiatu Stanisław Dymarczyk oraz przewodniczący Rady Powiatu Eugeniusz Cichoń. Podczas uroczystości głos zabrała dyrektor placówki Halina Sieczka. Dziś spełniły się oczekiwania uczniów. Remont sali przyczyni się do krzewienia kultury fizycznej wśród młodzieży, organizowania współzawodnictwa sportowego. Sala na pewno stanie się wspaniałą wizytówką naszej szkoły, mówiła dyrektor Halina Sieczka. Następnie dokonano uroczystego przecięcia wstęgi. Po uroczystym otwarciu z sali korzysta już młodzież. Nareszcie sala jest przystosowana do gry w piłkę siatkową i koszykową, a młodzież nie ukrywa zadowolenia.
Jesteśmy dzisiaj na tej sali, są ferie, a cały czas sala jest użytkowana, jest jak widać cały czas młodzież na tej sali korzysta z niej. Te 135 tysięcy, który kosztował remont, sfinansowany ze środków budżetu powiatu w połowie i w połowie ze środków ministerialnych, wydaje mi się bardzo dobrą inwestycją. Przede wszystkim podniosła jakość edukacji w placówce, przede wszystkim zwiększyła dostępność do tej sali gimnastycznej, dzięki temu młodzież, nauczyciele mogą ją wykorzystywać. Taka jest rola szkoły, taka jest rola naszego współrządzenia i podejmowania decyzji i uważam, że tą decyzję zarząd podjął właściwą. Zresztą najważniejsze są fakty, a fakty są takie, jak widać za moimi plecami.
Remont sali kosztował blisko 135 tysięcy złotych, z czego prawie 60 tysięcy złotych to dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Pozostała kwota, czyli 75 tysięcy złotych, pochodziła z budżetu powiatu skarżyskiego. Jak mówi starosta Michał Jędrys, w ciągu ostatniego roku oprócz remontu sali gimnastycznej w samochodówce udało się wybudować przy zespole szkół technicznych nowoczesny kompleks boisk Orlik. Razem z halą sportową przy pierwszym liceum ogólnokształcącym daje to dobrze rozwiniętą bazę sportową dla młodzieży ze szkół podległych powiatowi, dodaje starosta. W ramach wykonanych prac na sali gimnastycznej wymieniono m.in. podłogę i wyremontowano zaplecze sportowe.
Starosta skarżyski Michał Jędrys był gospodarzem konwentu starostów województwa świętokrzyskiego, podczas którego dyskutowano nad możliwościami pozyskania środków na modernizację zasobów ewidencji gruntów oraz szansami, jakie niesie dla samorządów powiatowych nowa perspektywa unijna. Na zaproszenie przewodniczącego konwentu Edmunda Kaczmarka oraz starosty skarżyskiego Michała Jędrysa w Skarżysku Kamiennej gościli starostowie z 10 powiatów województwa świętokrzyskiego. Wśród zaproszonych gości byli także wicemarszałek województwa świętokrzyskiego Grzegorz Świercz, zastępca głównego geodety kraju Jacek Jarząbek, świętokrzyski inspektor geodezji i kartografii Andrzej Reczyński, dyrektor Departamentu Funduszy Strukturalnych Urzędu Marszałkowskiego Irena Sochacka oraz Anna Kucharczyk z Departamentu Polityki Regionalnej. Konwenty mają jeden wspólny cel, którym jest rozwiązywanie najbardziej palących problemów, z którymi borykają się samorządy powiatowe. Tym razem chcemy wspólnie zastanowić się nad możliwościami pozyskania środków na modernizację powiatowych zasobów ewidencji gruntów z wykorzystaniem nowoczesnych technologii w zakresie przetwarzania danych przestrzennych. Dzięki sprawnej infrastrukturze technicznej możemy usprawnić obsługę klientów urzędu przez skrócenie procedur administracyjnych dotyczących gospodarki przestrzennej. Dlatego warto szukać rozwiązań, które pomogą zinformatyzować zasoby ewidencji gruntów, mówi starosta Michał Jędrys.
Te konwenty mają jeden wspólny cel, rozwiązywanie tych problemów, które każdy ze starostów ma na co dzień. Dzisiaj dwa bardzo ważne tematy. Jeden związany z ewidencją gruntów, budynków, z jakby ujednoliceniem tej ewidencji, doprowadzeniem do ucyfrowienia tej bazy, a z drugiej strony będziemy mówić również dzisiaj, omawiać kwestię nowego programowania 2014-2020, czyli nowych pieniędzy unijnych, które już za chwilę będą do dyspozycji naszych samorządów. Chcemy tutaj z panią dyrektor Ireną Sochacką na ten temat rozmawiać, jak wygląda nowa perspektywa unijna w ujęciu również jakby całościowym, czyli możliwości przeznaczenia tych środków na takie zadania, które powiaty mogą razem realizować, mogą o nie wspólnie występować.
Na jakie projekty przeznaczać i na co możemy liczyć. Bo okazuje się, że na drogi nie możemy, to w takim razie na co możemy i jak zrobić, żeby wykorzystać w największym zakresie przez powiaty, po to dzisiaj się spotkaliśmy.
Czy Pana zdaniem ta nowa perspektywa unijna zapowiada się korzystnie dla powiatów województwa świętokrzyskiego?
Znaczy, powiaty są w tej dobrej sytuacji, że bardzo dobrze się wpisały. W poprzedniej mówiliśmy, że potrafimy i udowodniliśmy, powiat skarżyski również wykorzystał środki i teraz też przygotujemy się do tego, żeby nie marnować czasu i energii tam, gdzie nie, i tak nasze aplikacje nie zdobędą Poklasku. Natomiast trzeba robić takie projekty, które się wpisują w programy i to dzisiaj chcemy wiedzieć, jakie projekty robić, do czego się przygotować, gdzie są pieniądze i czy te pieniądze są dla nas.
Ważnym punktem konwentu była również dyskusja z udziałem Ireny Sochackiej, dyrektor Departamentu Funduszy Strukturalnych Urzędu Marszałkowskiego, na temat środków przeznaczonych dla samorządów powiatowych w nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej.